Cześć, tu Justyna, ja dziś pokażę, jak zrobić lizakowy bukiecik. Jeśli oglądacie mnie od pewnego czasu, to pewnie wiecie, że lubię wykorzystywać rzeczy ponownie, w inny sposób. No i też, że jeśli robię komuś jakiś prezent, to często dorzucam coś własnoręcznie zrobionego. I teraz nadarza nam się okazja, ponieważ w sobotę wybieramy się na komunię. Jak Wy to oglądacie, to już na tej komunii byliśmy. Wybieramy się na tą komunię, gdzie mój mąż jest chrzestnym. No i po pierwsze, mąż oczywiście wręczy swojej chrześnicy prezent i kopertę, ale uznałam, że fajnie by było, gdyby Filip, nasz Filip, wręczył też coś chrześnicy Łukasza, tak? Coś takiego małego, fajnego i uznałam, że to będzie taki bukiecik właśnie z lizaków. I już pokazuję, jak taki bukiecik zrobiłam. Na początku przygotowałam sobie fragmenty drucika ogrodniczego. Następnie te druciki umieściłam w lizaku i zabezpieczyłam to wszystko tasiemką, a przykleiłam to wszystko na dwustronną taśmę klejącą. Do tak przygotowanych lizaków przyklejałam również na taśmę dwustronną łatki kwiatów, które zrobiłam oczywiście z papieru. Następnie wykorzystałam też fragmenty takiego ala tiulu, który wykorzystywałam też do ozdób na roczek. Jeśli nie widzieliście tego filmiku, to zachęcam do zajrzenia tam. Zrobiłam z nich takie wypełnienie tego bukieciku. Na koniec wszystkie druciki złączyłam ze sobą i owinęłam to wszystko ponownie zieloną wstążką. No i tak się prezentuje ten bukiecik. No i tak, mam nadzieję, że chrześnicy mojego męża taki bukiecik się spodoba. A na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!